We wtorek 22 marca w działdowskim CKU w ramach programu Z Historią na Ty odbyła się prelekcja redaktora Piotra Szubarczyka dotycząca 80. rocznicy namalowania znaku Polski Walczącej.
Kilka dni temu, 20 marca, minęła 80. rocznica namalowania w Warszawie pierwszego znaku Polski Walczącej. Dokonał tego bohater Kamieni na Szaniec Alek Dawidowski. Jest mi bardzo smutno, tego dnia byłem w Warszawie, nie było śladu tej rocznicy. To bardzo przykre, bo przecież ta kotwica, znak Polski Walczącej, została nazwana przez generała Stefana Roweckiego Grota, dowódcę głównego Armii Krajowej, naszym znakiem firmowym. Znakiem firmowym Polaków. Takiego użył nowoczesnego określenia. A więc jak gdyby zrównał ten znak kotwicy ze znakiem Orła Białego. A my teraz zapomnieliśmy? Zapomnieliśmy jeszcze o czymś. W lutym była 80. rocznica Armii Krajowej i też niewiele się działo. Obawiam się, że takie wyrzucanie wojny z naszej pamięci, świadomości, takie przedwczesne wyrzucanie, bo widzimy, co się dzieje w Europie w tej chwili, może być dla nas duchową klęską. Nie należy tego robić. Mówią niektórzy, że za dużo mówimy o historii. Nieprawda. Zależy jeszcze też oczywiście, jak się mówi o historii. Nie wolno było przeoczyć tej rocznicy. Dlatego cieszę się, że organizatorzy tego spotkania w Działdowie poprosili mnie, bym opowiedział młodym ludziom z Działdowa historię znaku Polski Walczącej, historię kotwicy, symbolu nadziei. Fides, spes, caritas. Wiara, nadzieja, miłość. To są trzy cnoty teologalne, które w czasie wojny, w czasie ekstremalnego zagrożenia nabrały wyjątkowego znaczenia. Nie tylko dla chrześcijan, nie tylko dla katolików, dla wszystkich. Mieliśmy przepiękne i mamy ciągle, bo przecież możemy się ciągle do tego symbolu odwoływać. Mieliśmy przepiękny znak oporu, stworzony w czasie wojny na drodze konkursu. To nadzwyczajne. Biuro Informacji i Propagandy Komendy Głównej Armii Krajowej zarządziło konkurs w warunkach okupacji. To są rzeczy nadzwyczajne. Działdowo pięknie wysłuchało tej opowieści. Piękne, mądre dzieci, mądre twarzyczki. Widziałem, że wiele rzeczy było dla nich zupełnie nowych. No to cieszę się oczywiście, że ja im otworzyłem oczy na pewne sprawy.
Zaprosiłem też panie i panów nauczycieli, by organizując wycieczkę do Warszawy pamiętali o mnie, bo mogę posłużyć jako przewodnik, zwłaszcza w tych miejscach, o których dzisiaj mówiłem. Ulica Filtrowa 57, Koszykowa 75, dawna Pomarańczarnia, czyli dzisiejsze drugie LO na Myśliwieckiej 6. Jest co zobaczyć w Warszawie nie tylko ze starych zabytków, ale w miejscach pamięci, o których niestety mam wrażenie czasami zapominamy, tak jakby niektórzy z Polaków chcieli odrzucić to, co było smutne, przykre, to, co się kojarzy z wojną. Tego się nie da. To jest bolesna część naszej historii, a nie ma różańca bez tajemnicy bolesnej.
Jak układa się współpraca ze Stowarzyszeniem Pamięć i Tożsamość w Działdowie?
Doskonale, no, mamy tutaj dwóch znakomitych animatorów, pana Andrzeja Ruteckiego, pana Zenona Gajewskiego. To są ludzie bardzo oddani ideowi, to są ludzie, którzy są dla mnie no, przykładem wolontariatu w tym najszlachetniejszym słowa znaczeniu. Jestem bardzo dumny z tego, że ich znam i jak tylko mi mówią, że powinienem przyjechać do Działdowa, no to jadę. Jakżeż można takim ludziom odmówić? A poza tym też zaprzyjaźniłem się tutaj z wieloma ludźmi w Działdowie, których rozpoznaję po twarzy, nawet jeśli ich bliżej nie znam. Bardzo dobrze się w Działdowie czuję i to jest dobre miejsce na takie wypominki narodowe, bo ja to potraktowałem jako wypominki narodowe.
Stowarzyszenie Pamięć i Tożsamość w Działdowie zostało zawiązane 25 marca 2016 roku. Jego głównymi celami statutowymi są edukacja historyczna, pielęgnowanie tradycji kultury polskiej i patriotyzmu, propagowanie wartości chrześcijańskich oraz wspieranie inicjatyw mających na celu utworzenie miejsca pamięci narodowej na terenie dawnego niemieckiego obozu Soldau oraz obozu nakazowo-rozdzielczego NKWD.
Walczącej to jest no, coś takiego jak orzeł biały. To jest według pana generała, który umierał za Polskę, który dowodził podziemną Polską.